Cześć, tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. W tym filmie razem z Grześkiem pokażemy Wam, jak stylizować mieszkanie do zdjęć.
Cześć!
Mieszkanie Grześka pokazywałam Wam w jednym z pierwszych home tourów na moim kanale, ale wtedy było jeszcze nie tak daleko od przeprowadzki, więc nie było jeszcze aż tylu dekoracji, ile jest teraz. To też fajna okazja dla Was, żeby podpatrzeć, jak zmieniają się mieszkania, które Wam pokazuję. Dlaczego nagrywamy właśnie tutaj? Bo Grzesiek po mistrzowsku stylizuje wnętrza, o czym możecie przekonać się na jego Instagramie, a warto się uczyć od najlepszych. Dlatego zdradzimy Wam teraz 7 trików, które na pewno bardzo Wam pomogą, gdy będziecie chcieli przygotować swoje mieszkanie do zdjęć. Zaczynamy. Tekstylia.
Bardzo ważnym elementem w wystroju wnętrz, w komponowaniu ich są tekstylia, czyli poduchy wszelkiej maści, koce, pledy, które na pozór jest łatwo ułożyć, ale wcale tak nie jest, ponieważ czasem trzeba nimi rzucić kilka bądź kilkadziesiąt razy. Za pomocą poduszek, a właściwie ich pokrowców, można w bardzo łatwy sposób zmienić klimat wnętrz, kolorystykę i charakter.
Rośliny. Rośliny to mój ulubiony element w stylizowaniu wnętrz. Wiecie dlaczego? Natomiast to nie zawsze muszą być rośliny doniczkowe. Możemy wykorzystać kwiaty cięte, takie piękne trawy albo nawet sztuczne gałązki. Wszystkie na zdjęciach będą wyglądały pięknie. Światełka.
Mówiąc o światełkach, mamy na myśli lampki, lampiony, świece. Te ostatnie nie muszą być zapalone na zdjęciach, bo już i tak dają nam fajny klimat. Ale jeżeli chcemy troszkę ożywić nasze zdjęcie, korzystamy z ognia.
Kosze i pudełka. Duże kosze, takie jak ten, przydają się, by wypełnić pustą przestrzeń i dobrze domknąć kompozycję na zdjęciu. Natomiast mniejsze pojemniki są po pierwsze same w sobie fajną dekoracją, a po drugie, tak samo zresztą jak tace, sprawiają, że rzeczy, które pokazujemy w tym przypadku świeczki, są uporządkowane i wyglądają znacznie lepiej, niż gdyby je po prostu rozsypać.
Książki i czasopisma.
Dobrym wypełnieniem kadru są książki, jak również albumy, czasopisma, które możemy pozostawić gdzieś z boku otwarte, zamknięte, położone na sobie. Dodają fajnego, codziennego, naturalnego charakteru zdjęciom.
Jedzenie i napoje. Artykuły spożywcze są chyba najczęstszym motywem na zdjęciach instagramerek i instagramerów. Natomiast pamiętajcie, że nie musimy ograniczać się do kawy i herbaty, jak tutaj. Możemy wykorzystać też przeróżne rzeczy. Ciasta, owoce, orzechy. Orzechy świetnie się sprawdzą, zwłaszcza jesienią. I również takie rzeczy jak na przykład dynie, nawet jeżeli nie planujemy ich potem zjeść. Przedmioty codziennego użytku.
Przedmioty codziennego użytku pozwalają nam podkreślić, że w danym wnętrzu toczy się życie.
Mam nadzieję, że te rady będą dla Was przydatne.
Fajnie, że zostaliście do końca filmu, a ja zapraszam Was na mój Instagram. Link znajdziecie w opisie.
A ja zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrybowania mojego kanału. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Na razie.